We are back in Hebrews chapter 6, and we are now going to continue on.
Wracamy do Hebrajczyków, rozdziału 6 i będziemy kontynuować, zaczynając od wersetu 6.
If they fall away, if these believers filled with the Holy Spirit, if they fall away, it's impossible, it is absolutely impossible to renew themselves unto repentance, seeing that they crucify to themselves the Son of God afresh.
A odpadli, jeśli ci wierzący napełnieni Duchem Świętym, gdyby odpadli, jest niemożliwe, absolutnie niemożliwe jest ponownie odnowić się ku pokucie, gdyż sami sobie znowu krzyżują Syna Bożego i wystawiają Go na hańbę.
They put him to an open shame. They say that his sacrifice is not worth anything.
Mówią, że Jego ofiara nie jest nic warta.
They say that he died in vain.
Mówią, że umarł na próżno, czyli innymi słowy depczą krew baranka.
That is treading the blood of the Lamb underfoot. That is what it is tantamount to.
Dosłownie to właśnie robią.
And there is no sacrifice for deliberate sin.
A nie ma ofiary za umyślny grzech.
For the earth, verse 7, for the earth, which drinketh in the rain that comes oft upon it, and bringeth forth herbs meet for them like food receives blessing from God.
Ziemia bowiem, werset 7, ziemia bowiem, która pije deszcz, często na nią spadający, i rodzi rośliny użyteczne dla tych, którzy ją uprawiają, otrzymuje błogosławieństwo od Boga.
And this is typification of for the earth.
I ta ziemia jest symbolem naszego życia i naszego serca, które otrzymało deszcz i nawodnione zaczyna przynosić owoce.
It's like a part of our lives that has received the rain and has watered in and begins to bear fruit. And this is what our lives should be like.
I tak powinno wyglądać nasze życie.
We should be bearing fruit.
Powinniśmy przynosić owoce.
By your fruit you shall know them.
Po owocach ich poznasz.
By their fruits they shall be known.
Po owocach będą poznani.
But that which brings forth thorns and briars is rejected, and is near unto cursing, whose end is to be burned.
Lecz ta, która wydaje ciernie i osty, jest odrzucona i bliska przekleństwa, a jej końcem jest spalenie.
That's going to be what's going to happen.
To jest to, co się stanie.
So you either bring forth good fruit, you either press in, as it talks about, and you are not cast away.
Więc albo będziecie wydawać dobre owoce i trwać, albo zostaniecie odrzuceni.
You are not like those who came out of Egypt, who heard the commandments of Mount Sinai, but yet refused to obey.
Nie bądźcie jak ci, którzy wyszli z Egiptu, którzy słyszeli przykazania na górze Synaj, ale odmówili posłuszeństwa.
They were rejected and never got to go into the land.
Zostali odrzuceni i nigdy nie mogli wejść do ziemi obiecanej.
That is a testimony.
To jest świadectwo.
That is a witness. But the things that happened unto them, the things that happened aforetime, were written for our learning, that we through patience and the comfort of the Scriptures might have hope.
To jest świadek tego, że rzeczy, które im się wydarzyły, rzeczy, które wydarzyły się w przeszłości, ku naszej nauce napisano, abyśmy przez cierpliwość i pociechę z Pism mieli nadzieję.
And that hope is what causes us to press on.
I ta nadzieja sprawia, że idziemy dalej.
As it talks about the helmet that we put on in our warfare is the hope of salvation.
Bo napisane jest też, że hełm, który zakładamy w trakcie naszej wojny, jest nadzieją zbawienia.
It's not the helmet of salvation.
To nie hełm zbawienia, to hełm nadziei na zbawienie.
It's the helmet of the hope of salvation. It is a future reality that keeps us and keeps our mind and unerves us.
To przyszła rzeczywistość nas utrzymuje i sprawia, że nasz umysł nie poddaje się.
And here it is that we understand that if we don't bear good fruit, we are like those who did not bear good fruit, who did not stay the path, who did not enter into that rest, into the Sabbath, into that land, and because of their disobedience, they were rejected.
I to samo mamy tutaj, bowiem rozumiemy, że jeśli nie przyniesiemy dobrych owoców, będziemy jak ci, którzy nie wydali dobrych owoców, którzy nie trzymali się ścieżki, którzy nie weszli do odpoczynku, do szabatu, do tamtej ziemi obiecanej i z powodu ich nieposłuszeństwa zostali odrzuceni.
Let that be a warning to us, upon whom the end of the age is now come.
Niech to będzie ostrzeżenie dla nas, których dosięgnął kres czasów.
You have to endure till the end.
Musisz wytrwać do końca.
It's not good enough to come close.
Nie wystarczy tylko podejść blisko.
Yeah, if you turn away and you reject the sacrifice of Messiah, forget it.
Jeśli odwrócisz się i odrzucisz ofiarę Mesjasza, zapomnij, nie ma żadnego innego wyjścia.
There is no other way. But beloved, verse 9, we are persuaded better things.
Ale, werset 9, umiłowani, jesteśmy co do was przekonani o czymś lepszym.
We're persuaded that you will bear fruit, that there will be herbs that come forth in your life, and that the rain that comes upon your life will bring forth good fruit.
Jesteśmy przekonani, że przyniesiecie owoce, że wasze życie będzie rodzić rośliny użyteczne i że deszcz, który spadnie na wasze życie, przyniesie dobre owoce.
And that's what I'm looking to see and trying to encourage, ladies and gentlemen, do the word.
I to właśnie pragnę zobaczyć i do czego staram się zachęcić, panie i panowie, bądźcie wykonawcami słowa, a nie jedynie słuchaczami.
Do not be hearers only. Do not deceive yourself, but be ye doers of the word.
Nie oszukujcie samych siebie, ale bądźcie wykonawcami słowa.
You say that you have faith.
Mówisz, że masz wiarę?
Well, let me see it.
Dobrze, pozwól mi ją zobaczyć.
Do the word.
Wykonuj słowo.
Do what Yeshua said to do.
Rób, co powiedział Jeszua, żeby robić.
Go ye into all the world and preach the gospel of the kingdom.
Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię Królestwa.
It is the Torah to be lived.
To Tora, to Torą mamy żyć.
We're persuaded better things accompany salvation.
Jesteśmy co do was przekonani o czymś lepszym i towarzyszącym zbawieniu.
If you're really made whole, if you really have the Spirit, then there will be proof of this.
Jeśli naprawdę jesteś pełny ducha, wtedy będzie na to dowód.
There will be something that accompanies it.
Będzie coś, co temu towarzyszy.
Though we thus
Ale chociaż tak mówimy, umiłowani,
speak. For Yahweh is not unrighteous to forget your work and labor of love, which you have shown for his name, in that you have ministered to the saints and do minister.
Bóg bowiem nie jest niesprawiedliwy, aby miał zapomnieć o waszym dziele i trudzie miłości, którą okazaliście dla Jego imienia, gdy służyliście świętym i nadal służycie.
You're actually doing the work of the ministry.
Czyli wykonujecie pracę ewangelizacyjną.
And we desire that in verse 11, that every one of you do show, exhibit the same diligence to the full assurance of hope to the end.
Pragniemy zaś, werset 11, aby każdy z was okazywał tę samą gorliwość, żebyście mieli pełnię nadziei aż do końca.
The full assurance of hope to the end, because our hope is in the captain of our salvation, who will save us.
Pełnię nadziei aż do końca, bo nasza nadzieja jest w wodzu naszego zbawienia, który nas zbawi,
See, no one is really saved now.
gdyż tak naprawdę nikt nie jest teraz zbawiony.
No one is made completely, whole right now.
Nikt nie został jeszcze teraz uczyniony całkowicie, całkowicie pełnym.
This is the word of faith that we preach.
To jest słowo wiary, które głosimy, jak mówi Rzymian 10, 9,
10, 9, 9 and 10. This is the word of faith that we preach.
8 i 9. To jest słowo wiary, które głosimy, jeśli ustami wyznasz Pana Jezusa, nie Zbawiciela Jezusa.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Yeshua, not the Savior Yeshua, the Lord. That means what he says we do.
Pana to znaczy, że to, co mówi, my robimy.
That's what Lord means.
To właśnie znaczy Pan.
Why do you call me Lord, yet you don't do the things I say you to do?
Dlaczego mówicie do mnie Panie, a nie robicie tego, co mówię?
You know, Yeshua asked the question like, you know, I need to define the word Lord for you.
Jeszua zadał tego typu pytanie, żeby zdefiniować, co oznacza słowo Pan.
This is the word of faith we preach.
I to jest słowo wiary, które głosimy.
Faith. You know, this is one of the foundations.
Wiara jest to jeden z fundamentów, że jeśli wyznasz ustami Pana Jeszuę i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wskrzesił go z martwych, Będziesz w przyszłości zbawiony.
That if you confess with your mouth the Lord Yeshua, believe in your heart that Yah has raised him from the dead, thou shalt be saved.
Słowo będziesz zbawiony w języku greckim to jedno słowo, sedzose, i nie jest to słowo w czasie przeszłym.
Thou shalt be saved. One word in Greek, sozo. It is not in the aorist tense. It is not a one-time act in the past.
Nie jest to jednorazowy akt dokonany w przeszłości.
It is the future reality that when the captain of our salvation returns, if we are dead, corrupted, and rotted in the grave, he will raise us with a new body.
To przyszła rzeczywistość, że kiedy powróci wódz naszego zbawienia, jeśli będziemy martwi, zepsuci i zgnili w grobie, podniesie nas w nowym ciele.
If we are alive in an immortal body, this mortal body will be changed in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump.
A jeśli będziemy żywi w naszym śmiertelnym ciele, to śmiertelne ciało się przemieni w mgnieniu oka na ostatnią trąbę.
For the trumpet will sound, and the dead in Messiah will be raised, and we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds, and so shall we ever be with the Lord.
Zabrzmi bowiem trąba, a umarli w Mesjaszu powstaną pierwsi. Potem my, którzy pozostaniemy żywi, razem z nim będziemy porwani w obłoki. I tak zawsze będziemy z Panem.
Ladies and gentlemen, this is why, you
Panie i panowie, to jest konieczne. My koniecznie musimy wiedzieć te rzeczy, bo pewnego dnia wezmą nas i wsadzą nas za ogrodzenie z drutu w te miejsca, które znajdują się na całym świecie, o których mówią, że nie istnieją, a kiedy cię tam wsadzą, nie dostaniesz do ręki Biblii.
put us behind in these places all over America they don't exist. And when they put you in there, you're not going to have Bibles okay? Able to get materials, Bible,
W tej chwili możemy posiadać Biblię i przeróżne dostępne materiały, nawet w więzieniu.
but don't worry, in that day, nothing to get in.
Ale kiedy ten dzień nadejdzie, nic nie będziesz miał, więc zapamiętujcie te rzeczy, nauczcie się tego teraz, póki jest czas.
Memorize it now, because this is where this is what happens
Bo to już się dzieje, na przykład w Chinach.
We need to understand one day the captain of our salvation will return, and that is when we are made sozo, whole.
Musimy zrozumieć, że pewnego dnia powróci wódz naszego zbawienia i wtedy dopiero staniemy się sozo, pełni.
We are sozo, saved.
Będziemy sozo, zbawieni.
A lot of people want to, they go to
Wiele osób chodzi na te,
what do they call them?
jak się to nazywa, te tak dawne krucjaty.
Oh, crusade. Every time I hear the word
Za każdym razem, gdy słyszę słowo krucjata, bardzo się denerwuję.
they think
Słyszę krucjaty i mam ochotę krzyczeć. O nie!
let me out of here. No, they go to a crusade and get saved.
Wypuśćcie mnie stąd. Idą więc na te krucjaty z myślą, że na wypadek, gdyby ta cała sprawa z Bogiem była rzeczywiście prawdziwa, rozumiecie?
That's how people salvation.
Na tym właśnie według nich polega zbawienie. Staną w pierwszym rzędzie, powtórzą modlitwę, dostaną Ewangelię Jana kopniaka w tyłek, odbiorą swój bilet do nieba i wszystko jest w porządku.
Repeat after me, get the get your ticket to heaven, Now you're saved.
Teraz jesteś uratowany, odejdź i żyj, jak ci się podoba. Co to za różnica?
Once you're saved, you're saved.
W końcu jesteś zbawiony, a raz zbawiony, na zawsze zbawiony.
Okay.
No dobra.
That the full assurance of hope to the end, that you be not slothful.
Żebyście mieli pełnię nadziei aż do końca, abyście nie byli ociężali.
You don't want to, you don't get turned into a sloth, but you are followers of them who through faith and patience inherit the promises.
Nie chcemy tego, ale naśladowali tych, którzy przez wiarę i cierpliwość dziedziczą obietnicę.
Let this be an example of all those that have gone before you.
Niech to będzie przykład. Wszyscy ci, którzy odeszli przed tobą, niech będą twoim przykładem.
Let them be your example. Don't be slothful, but follow those who actually made it, pressed in.
Nie bądź ociężały, ale podążaj za tymi, którym się udało, którzy cisnęli do końca, jak przeczytamy w 11 rozdziale, o tej wielkiej chmurze świadków, którzy są martwi.
Like we're going to read in the 11th chapter about this great cloud of witnesses, which are all dead people. I mean, it's not a great cloud floating around there, and here's
Oczywiście nie chodzi o wielką chmurę świadków unoszącą się gdzieś tam, o, tu Abraham unosi się na tej chmurze, pali cygaro, gra na harfie.
smoking cigars and playing That's not what it's talking about.
Nie o tym jest mowa.
It is the whole body, a whole cloud of witnesses that have gone before us.
To całe ciało, cała chmura świadków, którzy odeszli przed nami.
That you are followers through faith.
Abyście naśladowali tych, którzy przez wiarę. A czym jest wiara?
Faith, and faith is believing. It is action and patience, which is endurance.
To działanie i cierpliwość, czyli wytrwałość, dziedziczą obietnicę.
Inherit the promises. Because if you don't stand strong to the end, you won't make it.
Bo jeśli nie będziesz niezłomny do końca, nie dasz rady.
Sorry to be once saved, or once
Przepraszam, że robię dziury w twojej raz podbitej, na zawsze podbitej przepustce do nieba.
to heaven, always ticket to heaven theory. 4. When God made promise to Abraham, because he could swear by no greater, he swore by himself, saying, surely blessing I will bless thee, and multiplying I will multiply.
Gdy bowiem Bóg dał obietnicę Abrahamowi, a nie miał nikogo większego, na kogo mógłby przysiąc, przysiągł na siebie samego, mówiąc: zaiste błogosławiąc, błogosławić ci będę i rozmnażając, rozmnożę ci.
And so, after he, Abraham, had patiently endured, enduringly endured, it could say, he obtained the promise.
A ponieważ Abraham tak cierpliwie czekał, był wytrwały, dostąpił spełnienia obietnicy.
But yet it wasn't Abraham that obtained the promise.
Ale tak naprawdę to nie Abraham dostąpił spełnienia obietnicy.
Abraham was dead and in the grave when his descendants came out of Egypt and inherited the land once the sins of the Amorites came to a full.
Abraham był martwy w grobie, kiedy jego potomkowie wyszli z Egiptu i odziedziczyli ziemię, gdy dopełniła się miara niegodziwości Amorytów.
So even Abraham died, but yet the promise came true because he endured and he was faithful to the end.
Więc pomimo tego, że Abraham umarł, obietnica spełniła się, ponieważ był wytrwały i wierny do końca.
And so, after he had patiently endured, he obtained the promise.
A ponieważ tak cierpliwie czekał, dostąpił spełnienia obietnicy.
For men verily swear by the greater.
Ludzie bowiem przysięgają na kogoś większego.
Men swear by the greatest.
Właśnie, ludzie przysięgają na większych, przysięgają na Jehowę, bo kiedy przysięgają na Jehowę, to jest największa rzecz, na którą mogą przysiąc.
They swear by the greatest. They swear by Yahovah. Because when they swear by Yahovah, that is the greatest thing they can swear by. And an oath for confirmation is to them an end of all strife.
A przysięga dla potwierdzenia jest zakończeniem wszystkich sporów między nimi.
When they make their oath and they swear by Yahovah, okay, there's nothing more to be said.
Bo kiedy składają przysięgę i przysięgają na Jehowę, nic więcej nie można rzec.
It's done.
To koniec.
They have sworn, they have made an oath, wherein God, willing more abundantly to show unto the heirs of the promise the immutability
Przysięgli, złożyli przysięgę. Dlatego też Bóg, chcąc dobitnie okazać dziedzicom obietnicy niezmienność swojego postanowienia,
of his counsel, confirmed it by an oath.
poręczył ją przysięgą.
And we're going to see that this oath is
I zobaczymy, że ta przysięga zamieni się w coś innego.
going to turn into the oath that he swore to Yahovah at the right hand of Yahovah, which is Adonai, who is of the seed of David, that he is by an oath of the Almighty going to be the Melchizedek forever.
Stanie się ona przysięgą, którą złożył Jehowa Jehowie po prawicy Jehowy, którym jest Adonai, który jest z potomstwa Dawida i który przez obietnicę Wszechmogącego będzie Melek Zadik na zawsze. Mowa o Jeszule.
He confirmed it by an oath that by two immutable things in which it is impossible for God to lie, we might have a strong consolation who have fled for refuge to lay hold upon the hope set before us by two immutable things.
Poręczył ją przysięgą, abyśmy przez dwie niezmienne rzeczy, w których jest niemożliwe, aby Bóg kłamał, mieli silną pociechę. My, którzy uciekliśmy, by pochwycić się zaoferowanej nam nadziei. Przez dwie niezmienne rzeczy.
What are these two immutable things in which it is impossible for the Almighty to lie?
Czym są te dwie niezmienne rzeczy? W których jest niemożliwe, aby Bóg kłamał.
And we have fled to him for refuge to lay hold upon the
My, którzy uciekliśmy, by pochwycić się zaoferowanej nam nadziei, którą to nadzieję mamy jako kotwicę duszy,
which hope we have as an anchor to the soul. The hope of Yeshua's return and the resurrection.
nadzieję na powrót Jeszui i zmartwychwstanie,
The hope of his return and the eternal reward that we will receive for being faithful servants, for enduring to the end, for doing that which he has called us to.
nadzieję na Jego powrót i na wieczną nagrodę, którą otrzymamy za bycie wiernymi sługami, za wytrwanie do końca, za robienie tego, do czego nas wezwał.
That is what helmet is, the hope of salvation.
Tym właśnie jest hełm nadziei na zbawienie.
It is that goal that is set out there before us.
To jest ten cel, który jest przed nami.
It is the refuge that we lay hold on and we grab hold of right now.
To schronienie, na którym się opieramy, na którym opieramy naszą nadzieję i którego się chwytamy, to jest kotwica naszej duszy, że nie opuszczamy Mesjasza i wracamy do czegoś, co zostało pokazane i udowodnione, że jest już nieskuteczne.
It is the anchor of our soul that we do not forsake the Messiah and go back to something that is shown and is proven that it is no longer effectual. The temple service and the blood sacrifice is no longer effectual, and there is nothing that anyone can do to refute it or deny it.
Posługa świątynna i ofiara z krwi nie jest już skuteczna i nikt nie może nic zrobić, aby to podważyć lub temu zaprzeczyć.
It is a fact.
To jest fakt, że przez ostatnie 40 lat istnienia świątyni ofiara Jom Kippur, najświętsza ofiara całego roku, nie jest już skuteczna.
The last 40 years the temple was standing, the Yom Kippur sacrifice, the most holy sacrifice of the entire year, is no longer effective. Something changed.
Coś się zmieniło.
Something changed.
Coś się zmieniło, ale czy Wszechmogący dał nam wskazówkę?
But did the Almighty give us a clue? Did he give us an out?
Czy dał nam wyjście? Czy pokazał nam?
Did he show us that something was put in the Torah as a stopgap, as an intermediary that would be changed, as the Almighty prophesied and showed us that something would change?
Czy coś zostało umieszczone w Torze jako tymczasowy środek, jako pośrednik? Zanim coś się zmieni, zgodnie z tym, co powiedział Wszechmogący, o czym zapewnił, że coś się zmieni.
This hope we have as an anchor of soul, verse 19, both sure and steadfast, and which enters into that within the veil.
Ta nadzieja, którą mamy jako kotwica naszej duszy, werset 19, jest bezpieczna i niewzruszona i sięga poza zasłonę.
Our hope, what Yeshua did, literally entered into the veil, but entered into the veil in the earthly plane.
Nasza nadzieja, to co zrobił Jeszua, dosłownie sięgnęło poza zasłonę, ale nie jest tu mowa o ziemskim planie,
Just as after the Ark of the Covenant was removed from the temple before Nebuchadnezzar the destruction of the temple, the Ark of the Covenant and the articles of worship were secretly away through the underground passages which went from the Holy of Holies down through Mount Moriah into the place where Solomon had prepared a location on a lower level.
bo tak samo jak Arka Przymierza została usunięta ze świątyni, zanim doszło do oblężenia i zniszczenia świątyni przez Nebuzaradana, Arka Przymierza i przedmioty świątynne zostały potajemnie zabrane podziemnymi korytarzami, które prowadziły z miejsca Najświętszego w dół przez górę Mori do miejsca, w którym Salomon przygotował na niższym poziomie sarkofag, w którym została umieszczona Arka Przymierza.
Sarcophagus into which the covenant was placed, Where it would abide long time.
gdzie przetrwałaby bardzo długo.
When the Ark of the Covenant was hidden,
I po tym, jak Arka Przymierza została ukryta, zbudowano drugą świątynię.
after that, temple was built. First Zerubbabel's temple, which was then overbuilt by Herod's temple.
Pierwsza świątynia była Zorobabela i została następnie przebudowana przez Heroda.
But yet, the blood of the Lamb was not sprinkled in and sprinkled 7 times on the east side of the Ark of the Covenant, on the left hand of the Ark.
Jednak, ponieważ nie było już Arki Przymierza, nie robiono tego, co było napisane w Torze. Nie kropiono 7 razy krwią baranka Arki Przymierza, dlatego że coś się zmieniło i musiało się zmienić, ponieważ Arki Przymierza już tam nie było.
No, it was no longer done because something changed and had to change. Ark of the Covenant there.
I tak arcykapłan Kohen Gadol nie wszedł za zasłonę, aby pokropić krwią Arkę Przymierza w drugiej świątyni, bo jej tam nie było,
The high priest, the Kohen Gadol, didn't enter into the veil to sprinkle the blood on the Ark of the Covenant in the second temple because it wasn't, because it was making for another
gdyż otwarła się droga dla następnego Kohen Gadol, arcykapłana w porządku Melchizedeka, który poprzedza i przewyższa kapłaństwo lewickie, kapłaństwo Aarona.
The high priest, after the order of the Melchizedek, which precedes and supersedes the Levitical priesthood and the Aaronic priesthood. He enters into the veil.
On wchodzi za zasłonę.
Verse 20, whither the forerunner is for us entered.
Werset 20. Gdzie Jezus wszedł dla nas
The forerunner has entered even Yeshua, who is made a high priest, a Kohen Gadol forever after the order of Melchizedek.
za zasłonę jako poprzednik, prekursor, stawszy się najwyższym kapłanem Kohen Gadol na wieki według porządku Melchizedeka.
What an
Co za niesamowity obraz.
ladies and gentlemen, this Moses, when given the to build the tabernacle, the very first article that he's instructed in what scale and how to build is the Ark of the Covenant, most important article in the entire tabernacle, the most important in stationary tabernacle, the dwelling place of the Most High,
Panie i panowie, dlatego Mojżesz po otrzymaniu instrukcji budowy przybytku, pierwszym przedmiotem, co do którego czasu i sposobu budowy otrzymał instrukcję, była Arka Przymierza, najważniejszy przedmiot w całym tabernakulum. Najważniejszy przedmiot w stacjonarnym tabernakulum, miejscu pobytu Najwyższego, jakim była świątynia Najwyższego w Jerozolimie.
Jerusalem. Now, chapter 7, no
Teraz rozdział 7. Ponieważ nie było rozdziałów ani oznaczenia wersetów w liście, który Paweł napisał do Natsarim, żydowskich wyznawców żydowskiego Mesjasza.
Shaul wrote the Jewish followers of the Jewish Messiah, for this Melchizedek king of Salem, priest of the Most High,
Ten bowiem Melchizedek, król Salemu, kapłan Boga Najwyższego, wyszedł na spotkanie Abrahama wracającego po rozgromieniu królów i pobłogosławił go.
blessed him, to whom also Abraham
Jemu też Abraham wydzielił dziesięcinę ze wszystkiego,
a tenth part of all that he had, tenth part of all.
dziesiątą część wszystkiego, co posiadał.
First,
Jest on
being by interpretation, let's understand
najpierw według tłumaczenia, zinterpretujmy to właściwie, abyśmy mogli zrozumieć, kim jest Melek Zadik.
Melech Zadok, which is Melech Zadok, righteous.
Mianowicie Melek to król, Zadik to sprawiedliwość.
And after that, he's also the king of Salem, or the king of Shalom, the king, the Melech of Shalom, the king of peace.
I oprócz tego jest też królem Salem, czy też królem Shalom. Melek Shalom, król pokoju.
And without father, without mother, without descendants, having neither beginning of days nor end of life, but being made like unto the Son of God, abides a priest continually.
Bez ojca, bez matki, bez potomków, nie mając ani początku dni, ani końca życia, ale upodobniony do Syna Bożego, pozostaje kapłanem na zawsze.
See, it's not the Melech Zadok who is without father and mother.
Słuchajcie, to nie Melek Zadik jest bez ojca i bez matki, ale zakon Melek Zadika.
It is the order of the Melech Zadok. It's the order of the Melech Zadok, which is not according to father and mother.
To porządek Melek Zadika, który nie jest przekazywany z rodziców na dzieci.
It's not that the order has direct descendants, because it is the oldest living righteous one.
Zakon nie ma bezpośrednich potomków. To rodowód ludzi sprawiedliwych żyjących w danym okresie czasu i pierwszym był Adam, król tego świata.
And we see that Adam was the king of this world. He was the righteous king.
On był królem sprawiedliwości.
And then it is when he died, it is the next oldest righteous.
I po jego śmierci następuje kolejny król sprawiedliwości w swoim pokoleniu.
And it is passed down. The order of the Melech Zadok goes all the way to Jacob, who is the 12th Melech Zadok from Adam.
Noe, Abraham, aż dochodzimy do Jakuba, który jest 12. Melek Zadik od Adama.
Adam was the first, Jacob was the 12th, and then he had 12 sons, and then it divided.
Adam był pierwszy, Jakub był 12, a potem miał on 12 synów, a potem nastąpił podział na linię Melek, linię królewską Judy i linię Zadik, linię sprawiedliwości Józefa i jego potomków.
King line, Judah, the Melech, righteous line, Yosef, his descendants. And now we see the not according to father or mother.
I teraz rozumiemy, że zakon Melek Zadika był kapłaństwem nie według ojca i matki, nie według bezpośredniego potomka, ale pochodzi z tej linii.
It is not according to the direct descendants, but is of that line. And now, Yeshua,
A teraz Jeszua,
who abides a priest continually.
który pozostaje kapłanem na zawsze, jak to jest, że porządek Melchizedeka jest ciągłą linią kapłańską, a Jeszua jest arcykapłanem na zawsze w tym właśnie porządku?
How is it the order of the Melchizedek is a continual priesthood line, and Yeshua is a high priest forever after this order? Now consider how great this man was, how great Melchizedek was, unto whom even the patriarch Abraham gave a tithe of the spoils.
Rozważcie więc, jak wielki był ten, jak wielki był Melchizedek, któremu sam patriarcha Abraham dał dziesięcinę z łupu.
He gave a tenth of all that he owned.
Dał dziesiątą część wszystkiego, co posiadał.
And verily, they that are the sons of Levi, who receive the office of the priesthood, have a commandment to take tithes or receive tithes of the people according to the Torah.
Wprawdzie ci z synów Lewiego, którzy otrzymują urząd kapłański, mają nakaz pobierać dziesięcinę od ludu, zgodnie z Torą, to jest od swoich braci,
That is, they receive tithes of their own brethren, though they are of the loins of Abraham.
chociaż wywodzący się z lędźwi Abrahama.
But he whose descent is not counted in Melchizedek, that order, he received tithes of Abraham and blessed him that had the promises.
Lecz ten, który nie wywodził się z ich rodu, Melek Zadik, ten zakon, otrzymał dziesięcinę od Abrahama i pobłogosławił temu, który miał obietnicę.
And without all contradiction, the less is blessed of the better.
A jest to rzecz bezsporna, że mniejszy otrzymuje błogosławieństwo od większego.
And here men die, here men that die receive tithes, but he received them of whom it is witnessed that he lived.
Ponadto tu biorą dziesięciny ludzie, którzy umierają. Tam zaś otrzymuje dziesięciny ten, o którym zaświadczono, że żyje.
And as I may say so, Levi also, who received tithes, paid tithes Abraham.
Jeśli tak można powiedzieć, także Lewi, który otrzymuje dziesięciny, dał dziesięcinę w Abrahamie.
We see that the order of the Melchizedek
Widzimy, że porządek Melchizedeka to kapłaństwo zastąpiło i poprzedziło, czyli zarówno zastąpiło, jak i poprzedziło kapłaństwo lewickie.
superseded, preceded not only and this is order in which Yeshua is Melchizedek.
I to jest kapłaństwo, w którym Jeszua jest Melek Zadik na zawsze.
And as the Melchizedek
Jako Melek Zadik pobłogosławił Najwyższego, połamał chleb i podzielił się winem.
when he broke the bread and he shared the wine, then it was the descendants later, Aaron, who then blessed
Potem to kolejni potomkowie Aarona błogosławili Najwyższemu.
and then was
A potem powiedziano Lewitom, by wypisali imię Najwyższego na ludzie.
held their hands,
I oni trzymali ręce, nawet wtedy, gdy wymawianie imienia Najwyższego było zabronione. Układali ręce w ten sposób, który przypominał im brzmienie imienia,
that reminded them of the name as it was spoken when they by law could.
nawet gdy prawo zabraniało im go wymawiać.
And so now
I tak teraz
the name and the blessing.
imię i błogosławieństwo.
Yevarechecha, Yahovah bless you.
Niech ci błogosławi Pan i niech cię strzeże.
Yahovah make his face to shine
Niech Pan rozjaśni nad tobą swoje oblicze i niech ci będzie łaskawe. Niech Pan zwróci ku tobie swoje oblicze i niech da ci pokój.
and give you peace. I bless you in the name under the authority of Melchizedek,
Błogosławię ci w imieniu i pod kierownictwem Melchizedeka. Na zawsze, Jeszui, naszego Księcia Pokoju.
who Amen.
Amen i amen.
Shabbat Shalom.
Shabbat shalom, Shavuot tov, miłego tygodnia.
Have a good week. And I will see you next week, Yah wills, and we'll
I do zobaczenia w przyszłym tygodniu, jeśli taka jest wola Jach. I będziemy nadal podążać w kierunku dojrzałości.
to Shalom.
Shalom. Dobranoc.